Witam serdecznie, z tej strony Filip Zabłocki i witam w materiale, w którym sobie porozmawiamy o optymalizacji reklam Allegro Ads. Zapraszam do oglądania. dziesiątego kwietnia w środę o godzinie osiemnastej zapraszam Cię na bezpłatny webinar, który poprowadzę o tematyce Allegro Ads. Będę tłumaczył o tym, jak tworzyć perfekcyjną strukturę kampanii, jak ją optymalizować, jak przetwarzać dane analityczne. Będziemy mówić sobie o reklamach graficznych po to, żebyś mógł w prosty i łatwy sposób mógł wyskalować swoją sprzedaż oraz znacząco podnieść wartość swojej sprzedaży przy użyciu reklam sponsorowanych. Zapisy w komentarzu. To jest czas, który Ci się wielokrotnie zwróci. Przede wszystkim, co to znaczy optymalizacja? Optymalizujemy coś, ponieważ chcemy doprowadzić do czegoś, tak? Dlatego tutaj, dlatego tutaj na samym początku optymalizacji musimy mieć po prostu jasno określony cel. Czy to jest wzrost sprzedaży, czy to jest wzrost z zwrotu z inwestycji, czy może wzrost sprzedaży, ale tylko konkretnych produktów, konkretnych kampanii, konkretnych grup reklam. I tutaj powstaje taka, e, taka zasada również, żeby nie podchodzić do tej optymalizacji spontanicznie, e, emocjonalnie i tak dalej. W tej optymalizacji liczy się takie podejście, że interesują nas wyłącznie suche liczby. Także jeżeli wchodzimy w zakładkę statystyki, to nas nie interesują konkretne produkty, w zasadzie tytuły tych produktów, nic nam, nic nas tam nie powinno interesować. Powinny interesować nas tylko liczby i na podstawie tych liczb powinniśmy algorytmicznie podejmować decyzje. Oraz oczywiście, jeżeli chodzi o częstość tej optymalizacji, no to dzielimy na optymalizację jednodniową, czyli w zasadzie optymalizujemy codziennie, na optymalizację trzydniową oraz na optymalizację tygodniową lub dwutygodniową, w zależności od tego, na jakim etapie są te kampanie. I teraz tak, jeśli chodzi o przetwarzanie danych, patrzenie tylko na suche liczby, no to yy, jaki algorytm możemy sobie założyć, żeby yy, doprowadzić do tego, żeby po prostu osiągać nasze cele yy, z reklam. Przede wszystkim musimy sobie określić zwrot z inwestycji, czy tam jeżeli na przykład mamy plan zwiększenia zwrotu z inwestycji, no to musimy sobie określić plan minimum, optimum oraz maksimum. To znaczy, załóżmy, że mamy cel zwrotu z inwestycji na poziomie optimum, do którego chcemy doprowadzić, albo który nas satysfakcjonuje, no to jest dziesięć, prawda? No to planem minimum, no to może być na przykład zwrot z inwestycji na poziomie siedmiu. To są tylko przykłady, w zależności od tego, jak wygląda u Ciebie rentowność, marża i tak dalej, natomiast to, to jest tylko przykład. No i na przykład ten minimum to jest na poziomie siedmiu. Maksimum z kolei jest na, na, na przykład na poziomie czternastu, prawda? Jeżeli, jeżeli na przykład jakaś oferta, jakaś grupa reklam i tak dalej ma poniżej planu minimum, tam reagujemy od razu. Jeżeli ma w przedziale między siedem a czternaście, to zadajemy sobie kolejne pytania, czy mamy odpowiednią ilość danych, żeby żeby jakby wysnuć wniosek, prawda? Jeżeli na, na przykład ta kampania działa zbyt krótko lub na przykład nie zgromadziła odpowiedniej ilości kliknięć, żeby ocenić miarodajne dane i wysnuć prawidłowy wniosek, no to wtedy to nie jest jeszcze czas, żeby od razu reagować. Ale warto się temu przypatrywać. I dlaczego mówię o tym zakresie między dziesięć a czternaście? Dlatego, że jeżeli na przykład jest coś powyżej dziesięciu, na przykład do progu maksimum, załóżmy tego czternastu, to jest względnie wszystko ok. Natomiast jeżeli na przykład mamy ten zwrot z inwestycji, no to też ten zwrot z inwestycji, w tym zwrocie zależy nam również na tym, żeby utrzymać jakiś tam próg rentowności, który yy, przy utrzymaniu tego progu satysfakcjonującej nas rentowności, zależy nam na tym, żeby przy danej rentowności była jak największa sprzedaż. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli na, na przykład mamy rentowność super, no to warto na przykład troszeczkę z tej rentowności może zrezygnować celem dużo wyższej, dużo wyższej wartości sprzedaży, ponieważ jeżeli będziemy mieć znacznie wyższą wartość sprzedaży, no to wtedy przy oczywiście zachowaniu tej rentowności, no to wtedy oferty nam się szybciej pozycjonują i ta sprzedaż się pozycjonuje stabilniej i generalnie jeżeli na przykład z tej oferty wyciągniemy przychodu, załóżmy jakaś oferta ma dziesięć tysięcy przychodu w ciągu miesiąca. Z tego Allegro Ads odpowiada za trzy tysiące. Jeżeli na przykład będzie odpowiadał za cztery pięć tysięcy, no to wtedy oczywiście cała sprzedaż organiczna pójdzie tej oferty do, tej oferty do góry, poprawi się jej pozycja i będzie się sprzedawać generalnie lepiej. I dlatego mówię, że to dużo zależy w zasadzie od waszego celu, bo na przykład są firmy, które patrzą tylko na zwrot. Mogą mieć na przykład sto złotych miesięcznie wydane, ale zwrot dwadzieścia, no to jest no super, prawda? Natomiast przypomnijmy, że ty zarabiasz w złotówkach, a nie w procentach. Idąc za przykładem, jeżeli oferta ma, załóżmy, sto kliknięć oraz przyjmijmy sto złotych kosztów oraz ma zwrot z inwestycji na poziomie ośmiu, no to wtedy zadajemy sobie pytanie na podstawie, ok, czy mam wystarczającą ilość danych? W porządku, sto kliknięć to jest wystarczająca ilość danych, żeby yy, jasno, logicznie ocenić, czy ta oferta na przykład jest, oferta czy tam grupa reklam jest skuteczna. No i wtedy, jeżeli mamy odpowiednią ilość danych, to zabieramy się za konkretne działania. Na przykład optymalizacja stawek C P C, na przykład e, wydzielenie tych ofert z grup reklam, na przykład e, usunięcie ofert, które na przykład zaniżają e, zwrot z inwestycji w tej grupie reklam. Albo jeżeli na przykład grupa reklam ma sto kliknięć i pozwala zebrać takie dane, które na podstawie których można wysnuć jakiś wniosek, no to wchodzimy i dalej optymalizujemy te oferty. Mamy, mamy generalnie zasadę, którą będę później rozwijał, ale wspomniałem również o tych optymalizacjach codziennych, trzydniowych oraz tygodniowych, dwutygodniowych. Jak to powinno wyglądać? Codziennie optymalizujemy, modyfikujemy stawkę C P C. I tutaj przypomnę z poprzedniego materiału, że jeżeli, jeżeli optymalizujemy tą stawkę C P C, w każdym razie zmieniamy ją, no to nie wpływa to na pracę kampanii, że ona na przykład gorzej działa, jeżeli często to modyfikujemy. Jakby z tego przekonania możecie zrezygnować. Natomiast w blokach trzydniowych to zabieramy się za wydzielanie na przykład ofert, które w tym bloku trzydniowym mają nadmiarowe wyniki w przynajmniej dwóch aspektach: zwrot z inwestycji, wartość sprzedaży oraz oczywiście kosztów, czyli w zasadzie w tych trzech aspektach, prawda? Jeżeli ta oferta się znacznie wyróżnia, to w tych trzech, to w tych blokach trzydniowych zaczynamy w ten sposób po prostu to optymalizować. Natomiast w blokach tygodniowych, dwutygodniowych radziłbym bardziej dla większych budżetów robić to nawet szybciej, czyli ten tygodniowy, pięciodniowy nawet blok będzie ok. Natomiast w tym bloku takim jakby najdłuższym, no to wtedy dostosowujemy tą całą strukturę kampanii do tego, jakie dane te reklamy po prostu uzyskały. Czyli wtedy wpływamy również na całą strukturę, strukturę dobudowujemy i robimy bardziej poważne zmiany, które wiążą się z tak naprawdę dużą ilością czasu, no bo jak wiecie z poprzedniego odcinka, jakby tworzenie, ustawianie Allegro Ads powinno być czasochłonne i wyczerpujące, wtedy będziemy mieć lepsze wyniki oraz bardziej intuicyjną optymalizację. I teraz tak, do meritum. Jak optymalizować? Przede wszystkim, e, przede wszystkim musimy sobie zrobić to na zasadzie takiej, że jeżeli mamy zbudowaną super strukturę reklam, co wiemy z poprzedniego odcinka, no to będzie nam znacznie prościej. I teraz tak, załóżmy, że mamy jakiś cel, przyjmijmy dziesięć złotych zwrotu z inwestycji, a e, wszystkie nasze kampanie uzyskują okolice osiem złotych zwrotu z inwestycji. No to tak, przede wszystkim musimy posortować sobie, e, posortować sobie kampanię od kosztów, bo przy pierwszym drzewie zaczynamy od kampanii. I dlaczego od kosztów? Dlatego, żeby podnieść średni zwrot z inwestycji, to musimy najpierw zabrać ten budżet z miejsc, które nie działają i przepchnąć je w miejsca, które działają, albo sprawić, że ten budżet, który nie działa, jest redukowany. I teraz tak, zabieramy się za to, że właśnie sortujemy po kosztach tą kampanię. Później, jeżeli wybierzemy w pierwszej kolejności tą kampanię, która zużywa najwięcej budżetu, przechodzimy do grup reklam. I w grupach reklam warto sobie włączyć po prawej stronie wymiary oraz miejsca emisji. I jeżeli będziemy mieć coś takiego, no to może się okazać tak, że dana grupa reklam na przykład funkcjonuje strasznie źle, dlatego że załóżmy strona oferty, strona oferty przepala większość budżetu. Jeżeli mamy te filtry zaznaczone, no to znowu zabieramy się za grupę, która ma najwięcej kosztów. I teraz tak, dlaczego powiedziałem również o tym planie minimum, optimum, maksimum? Ponieważ w pierwszej, w pierwszej kolejności wywalamy oferty, które nie spełniają progu minimum. Do progu optimum pójdziemy w dalszej kolejności. Natomiast najpierw zaczynamy optymalizować tą kampanię o największym koszcie, zaczynając od grup reklam, które mają największe koszty w tej kampanii. No i jeżeli sobie z tej kampanii zredukowaliśmy wszystkie koszty takie, które po prostu nie działały, tylko zawsze warto sobie zadać pytanie, czy mam wystarczającą ilość danych, to zawsze trzeba o tym pamiętać, bo może ukrócimy, znaczy na pewno tak będzie, że wielu ofertom po prostu ukrócimy potencjał, jaki mogą wykorzystać. I dalej. Przechodzimy do kolejnych kampanii, do kolejnych kampanii, do kolejnych kampanii, do kolejnych grup reklam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I mamy jakby taki cel zrealizowany, prawda? I później patrzymy na przykład na kolejne okna trzydniowe.
I teraz tak, po kolejnych oknach trzydniowych mamy kolejne cele, czyli na przykład możemy mieć taki cel, że ok, zwrot z inwestycji się poprawił, no to teraz, no to teraz yy, przy tym zwrocie z inwestycji, jeżeli on się poprawił, sięgnął, przebił, no za-, załóżmy te dziesięć złotych, no to warto na przykład pozwiększać sobie wartość sprzedaży, ponieważ wykraczamy, yy, wykraczamy w kierunku progu na przykład ten yy, maksimum, no to wtedy, no to wtedy zabieramy się za to, żeby przykładowo bardziej wyskalować te oferty, które mądrze i dobrze wykorzystują swój budżet. Czyli na przykład możemy wydzielić te oferty do innych grup reklam lub pozostawić te oferty, co lepiej działa, w tej samej grupie reklam, a te, a te z gorszymi wynikami po prostu wydzielić do tej innej grupy reklam. No i generalnie jeszcze druga taka, jeszcze kolejna taka rzecz, o oczywiście większej ilości rzeczy będę mówił na webinarze, natomiast jeszcze taka kolejna rzecz, żebyście mogli wziąć i po prostu sprawić, aby te oferty, które u Was się nie wyklikują, żeby miały osobne, osobne grupy reklam, żeby też zostały wydzielone w tym kontekście, żeby po prostu pomóc im uzyskać ten potencjał, ponieważ nie mamy il- wystarczającej ilości danych i po prostu e, będziemy tym samym mogli sprawić, żeby one się wyklikiwały i przynosiły miarodajne dane potrzebne do optymalizacji. No i oczywiście, jeżeli macie bardzo, tych, bardzo dużo tych ofert, bardzo mocno rozbudowaną tą, tę kampanię grupy reklam i tak dalej, i tak dalej, no to tutaj służy również plik Excela. To znaczy, jeżeli wejdziecie sobie w zakładkę oferty i weźmiemy te właśnie miejsce emisji i tak dalej, no to wtedy możemy sobie pobrać taki plik i na tym pliku możemy naprawdę optymalizować oferty z precyzją oficera wojskowego. Natomiast te rzeczy zaprezentuję na webinarze. I słuchajcie, co się może na przykład w takich reklamach nie udać, czy tam podczas takiej optymalizacji, bo na przykład taki czarny scenariusz jest taki, że ok, próbujemy jakby windować ten zwrot do góry, natomiast te reklamy, wydatki spadają w dół, no i okazuje się, że zła optymalizacja e, po prostu sprawia, że ta nasza e, sprzedaż się kurczy, bo pomimo, że tam zwrot wędruje ku górze o kilkadziesiąt groszy i tak dalej, i tak dalej, no to generalnie wydatki budżetowe spadają, a jeszcze szybciej spada wartość sprzedaży. Także myślcie mądrze o swoich reklamach, mądrze je optymalizujcie, postawcie sobie naprawdę te cele, plany minimum, optimum, maksimum i to Wam naprawdę będzie pomagać w tym, żeby skutecznie optymalizować swoje kampanie. Naprawdę podejdźcie do tego w ten sposób, że jeżeli koszt jest taki, zwrot jest taki, ilość kliknięć jest taka, to wtedy robimy określone działania. Jeżeli byłeś na webinarze, na którym tłumaczyłem, jak powinno się oprocesowywać sprzedaż na Allegro, no to pewnie wiesz już, o czym mówię. I z tego powodu, czyli z powodu braku emocjonalności, skupienia się na suchych liczbach, suchych danych, często, często po prostu agencje uzyskują lepsze wyniki w optymalizacji, ponieważ nie są tak emocjonalnie przywiązani do tych produktów. Oczywiście nie wszystkie agencje. Natomiast podczas rekrutacji również skupiamy się na tym, aby potencjalny pracownik po prostu miał zdolności wysokoanalityczne. Dlatego Dlatego jest to tak ważne, ponieważ, ponieważ bardzo często dochodzi do tego, że nam się coś wydaje, że powinno być, a nie mamy tego oprocesowanego, stworzonego w takiej, w takiej strukturze po prostu przyczynowo-skutkowej. Dlatego, jeżeli jesteście po pierwszym odcinku, wiecie jak ustawiać grupy reklam, wiecie jak je teraz optymalizować, no to może za tydzień sobie porozmawiamy o tym, jak to zrobić w reklamach graficznych. Także bardzo Ci dziękuję za oglądanie, widzimy się za tydzień. Daj znać koniecznie w komentarzu, co o tym myślisz. Przypominam o lajkowaniu, subskrybowaniu, udostępnianiu i wbijajcie na naszą grupę, gdzie będziecie mogli takie pytania i tak dalej poruszać, ponieważ tworzymy naprawdę tam fajną społeczność. Jeżeli macie jakikolwiek problem ze sprzedażą na Allegro, czy tam z Allegro Adsami, to będziecie na bieżąco z odpowiedziami i rozwiązaniami. Także bardzo Wam dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia za tydzień, cześć!